To miał być kolejny zwykły dzień Fundacji Feniks. Spluwa. Wchodzisz i wychodzisz. Zrozumiano?
Idealnie.
Nagle coś poszło nie tak. Bardzo nie tak. Zdradzony przez fundację teraz sam zdradzi ideały.
Z odległości sto tysięcy, ale z bliska sprawia mi to większą przyjemność, więc tylko dwa. Sama frajda warta jest osiemdziesiąt patoli.
Zostanie najemnikiem, by zarobić na zemstę. Na to jest tylko jeden sposób. Milion dolarów.
Milion dolarów? Do podziału na nas dwóch.
Jednak nikt nie spodziewa się, że ktoś jeszcze włączy się do gry. Kosmici i zombie. Akcja.
Są takie dni, że chciałbym być skurwysynem. Tygrys, ty jesteś skurwysynem.
Romans.
To dla ciebie.
Nie trzeba.
Zdrada.
Dobra, teraz który? Zielony to pedalski, a różowy? Kurwa też. A co będzie, to będzie.
Holokaust żywych trupów. Tej jesieni upewnij się, że zamknąłeś drzwi na zamek.